Jesteśmy w Nepalu. Przyjechaliśmy tutaj z grupą piętnastu wolontariuszy, którzy są pracownikami wszystkich spółek Geberit w Polsce. Przyjechaliśmy po to, aby pomóc mieszkańcom lokalnej wioski w doprowadzeniu wody pitnej do ich domostw. Dostęp do wody pitnej, bezpiecznej wody pitnej jest w Nepalu bardzo utrudniony. W wiosce, w której jesteśmy, w wiosce Badipati, aby taką wodę pobrać, aby ją uzyskać, mieszkańcy, głównie kobiety, muszą chodzić z wielkimi pojemnikami do punktów czerpania wody. Takie punkty w wiosce są niestety tylko dwa. Dla mieszkańców oznacza to, że dwa razy dziennie muszą przemierzać długie kilometry po to, aby taką wodę do swoich domów przynieść.
पानी नहुँदा एकदमै दुःख भएको छ अनि कपडा धुन पनि पाइन्न राम्रोसँग। त्यसपछि अब केही अरू ठाउँ काम भए पनि अब जान पाइन्न। त्यही पानीले नै गर्दाखेरि दिन समय सबै बिताइसकेको छ।
Nasze prace koncentrują się głównie wokół trzech obszarów.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Pierwszy to jest kopanie rowów po to, aby położyć w nich instalację rurową.
Chyba za silny jestem trochę.
Drugi, budowa dwóch zbiorników wodnych. I trzecie, położenie instalacji przydomowych, takich, z których mieszkańcy będą mogli czerpać wodę pitną.
This village has very uh, high water hardship. Uh, there are about uh, three hundred twelve households and one thousand eight hundred twenty population. And after construction of this project, there will be uh, tap connection to each household and people will get benefit from drinking water.
Namaste.
Najbardziej to podobała mi się otwartość tutaj tych ludzi, te przepiękne widoki, które zapierają dech w piersiach i niesamowita e, integracja i te relacje, które tutaj mają miejsce z lokalną społecznością.
Who will win the championship? I think, I think Brazil. Brazil. And you, boss?
Dużo się do siebie uśmiechamy. Myślę, że je-, uśmiech jest językiem uniwersalnym. Rzeczy, których nie potrafimy sobie opowiedzieć, pokazujemy sobie.
Uh, we Helvetas team feel very happy to host Geberit team, and uh, the team also enjoy to stay in the village, and the villagers also uh, enjoy to host Geberit team. Thank you.
Włożyliśmy w realizację tego projektu bardzo dużo wysiłku i mamy nadzieję, że jego efekty posłużą mieszkańcom na długie lata.